W uniwersum Wiedźmina występuje naprawdę sporo potężnych postaci, bo są to przecież wiedźmini, różni wojownicy, czarodzieje i czarodziejki, czy chociażby wampiry. Owe postacie są potężne ze względu na trening, jaki przeszły, talent, umiejętność rzucania zaklęć, czy po prostu jest to kwestia ich wyróżniającego się gatunku. Ja postanowiłem dzisiaj nieco zawęzić te kryteria i nie robić tym razem topki najpotężniejszych postaci, lecz tych najzwyczajniej w świecie najsilniejszych fizycznie, gdyż to również może być ciekawa kwestia. W końcu Geralt nieraz w trakcie swoich przygód trafiał na mniej lub bardziej przypakowanych gości o ogromnej sile. I ich zamierzam dzisiaj uporządkować w kolejności od najmniej silnego do najsilniejszego. Zapraszam do oglądania. Ale zanim przejdę do dzisiejszej topki, pozwólcie, że powiem jeszcze kilka słów od sponsora dzisiejszego filmu, czyli Gaminate. Suplementu, z którego sam na co dzień korzystam i mi pomaga. W szczególności, gdy jestem zawalony robotą, studiami czy tworzę dla Was jakiś dłuższy materiał. W przeciwieństwie do kawy, po której po jakichś dwóch godzinach mam zjazd, popijanie jednej półlitrowej porcji Gaminate spokojnie starcza mi na cały dzień pracy. Pewnie zauważyliście, że wcześniej korzystałem z jednorazowych saszetek, ale w końcu postanowiłem wyposażyć się w całą puszkę, gdyż moim ulubionym smakiem okazał się smak Mango Passion Fruit i ta opcja mi naprawdę bardzo smakuje. Bardzo zachęcam Was do spróbowania Gaminate samemu i pamiętajcie, że kupując Gaminate z kodem LANCA otrzymacie dziesięć procent zniżki na zakupy. Odpowiednie linki znajdziecie w opisie filmu. No ale przejdźmy do odcinka. Przed obejrzeniem filmu muszę ostrzec Was jeszcze przed spoilerami dotyczącymi całego uniwersum Wiedźmina, zarówno książek, jak i gier. Muszę przyznać, że z pozycją dziesiątą miałem największy problem, ale ostatecznie postanowiłem, że rozpocznie ją jeden z dwóch zwykłych ludzi w tym zestawieniu. Mam na myśli najemnego łowcę i chyba najbardziej znanego w wiedźmińskim uniwersum łowcę nagród, Leo Bonharta. Bonhart był wyśmienitym wojownikiem. Świadczy o tym chociażby to, że prawdopodobnie zabił trzech wiedźminów i to z trzech różnych szkół, gdyż posiadał medaliony wilka, kota i gryfa. Ale jest szansa, że mógł je oczywiście kupić lub po prostu ukraść, aby następnie wytworzyć wokół siebie taką legendę zabójcy wiedźminów. Nie zmienia to jednak faktu, że był najlepszy w swoim fachu i w pewnym momencie został nawet zatrudniony przez Stefana Skellena w celu pojmania żywcem Ciri, co mu się zresztą udało. A dlaczego umieściłem go na liście? Cóż, Leo był bardzo wysoki, wręcz olbrzymi, ale też chudy, ponoć kościsty jak szkielet, co każe jednak wątpić w jego siłę fizyczną. Jednak myślę, że dzięki samej umiejętności walki mieczem nie pokonałby Wiedźminów i nie dokonał innych imponujących rzeczy, które przyniosły mu sławę. Bonhart pomimo swoich nietypowych cech był nadzwyczajnie sprawny fizycznie i przez to oraz jego rybie oczy powstała nawet teoria mówiąca o tym, że jest on wynikiem nieudanego eksperymentu albo nawet wiedźmińskich mutacji. Myślę, że zasługuje na ostatnią pozycję na tej liście, ale przejdźmy dalej. Miejsce dziewiąte jest jedynym miejscem na tej liście, na którym umieściłem dwie osoby, gdyż ciężko mi zdecydować, który z nich jest silniejszy, a obaj z pewnością są bardzo silni. Są w końcu wiedźminami. Jak się już zapewne domyślacie, mam na myśli Eskela i Lamberta. Obaj nadludzką siłę fizyczną zawdzięczają oczywiście wieloletniemu wiedźmińskiemu treningowi, diecie, jaką w czasie owego treningu przyjmowali oraz przede wszystkim wiedźmińskim mutacjom, które przeżyli. Gdybym musiał typować, który z nich byłby odrobinę silniejszy, to stawiałbym jednak na Eskela, ponieważ pomimo, że jest nieco starszy, to wiek w ich przypadku nie miałby zbyt dużego znaczenia, ponieważ wiedźmini starzeją się wolniej, A poza tym Eskel wydaje się być bardziej zaangażowany w bycie Wiedźminem i jego przewagą mogłoby być to, że ciągle się szkoli i naprawdę regularnie trenuje. Jeżeli pomyśleliście jeszcze o Vesemirze, to oczywiście jest on świetnym szermierzem, ale jeżeli chodzi o typową siłę fizyczną, to w jego przypadku wiek ma już znaczenie i może nie jest on słaby, ale myślę, że taki Bonhart może być już od niego silniejszy. A Lambert i Eskel już na pewno. Kolejne miejsce w tym zestawieniu zajmuje protagonista serii gier i książek, Geralt z Rivii. Moim zdaniem aktualnie najsilniejszy spośród Wiedźminów ze szkoły Wilka. O jego sile i sprawności fizycznej przekonywaliśmy się wielokrotnie, chociażby w samych grach, których jest bohaterem. Podczas starć z innymi silnymi postaciami, czy nawet olbrzymimi potworami, jak na przykład Keiranem czy Smoczycą Saskią. Ale na pewno znalazłoby się sporo innych przykładów. A ową siłę zawdzięcza, podobnie jak wymienili przed chwilą Lambert i Eskel, wiedźmińskiemu treningowi, diecie i mutacjom. Z tym, że Geralt jest wyjątkowy nawet jak na Wiedźmina, gdyż przeszedł jeszcze dodatkowe mutacje, które przeżył jako jedyny i którym zawdzięcza swój biały jak mleko kolor włosów. Oraz być może dzięki temu jest jeszcze silniejszy. Pozycja siódma. Uwaga, Eredin. Eredin jest oczywiście bardzo słabym bossem w trzecim Wiedźminie i dostaje niezły oklep od Geralta, ale mówimy tu tylko o sile fizycznej, a nie umiejętnościach walki i tak dalej. A tak się składa, że niektórzy wojownicy Dzikiego Gonu, a w szczególności generałowie, wyróżniali się naprawdę sporą siłą fizyczną, w tym Eredin. Zresztą spójrzcie, jaki to jest wielki kawał dziada, znaczy elfa, i z jaką łatwością włada tak ogromnym i zapewne ciężkim mieczem. Być może dlatego nie możemy mu go odebrać i sami go nosić, bo wyglądałoby to komicznie i sprawiałoby fizyczne problemy Białemu Wilkowi. Tak, wiem, że można coś takiego zrobić za pomocą kodów, ale to się nie liczy. Tak czy inaczej, Eredin był bardzo silny fizycznie i myślę, że był silniejszy od Geralta pod tym względem.
Wiedźmin. Miałem nadzieję, że się zjawisz. Bo co? Mam ci coś do powiedzenia. Ale to potem.
Jak już będziesz umierał.
Podobnie jak Eredin, fizycznie silniejszy od Geralta był również towarzysz głównego antagonisty, zajmujący pozycję szóstą. Generał Dzikiego Gonu, Imlerith. Owy wojownik był prawdopodobnie fizycznie silniejszy nawet od swojego wcześniej wspomnianego króla. Zresztą spójrzcie, z jaką łatwością trzyma Vesemira jedną ręką, zanim ten ożenił mu kosę. Chociaż no trzeba przyznać, że podpiera się o ścianę i musiał użyć dwóch rąk, żeby go podnieść. Ale spójrzcie też, jak włada swoją bardzo ciężką maczugą, którą Geralt później jest zmuszony ciągnąć po ziemi. Oraz jak podnosi Geralta jak dziecko i trzyma go tak w powietrzu przez jakiś czas. Chyba największy koks spośród wojowników Dzikiego Gonu.
Kto cię nauczył tak walczyć?
Wiedźmin, którego zabiłeś.
A pierwszą piątkę otwiera drugi normalny człowiek, czyli Gregoire z Gorgony. Ostatni przeciwnik podczas rycerskiego turnieju w Toussaint oraz jego wielokrotny zwycięzca. Gregoire jest naprawdę ogromny. Być może jest największym człowiekiem w grze, chociaż może nawet w ogóle istotą człekokształtną. I nie wiem jak z wcześniej wymienionymi elfami, bo kto wie, być może tą siłę zapewnia im jakiś magiczny pancerz, ale Gregoire z pewnością zawdzięcza to swojej własnej sile fizycznej. Poza tym jest to postać wzorowana na górze z gry o Tron, który miał z tego co pamiętam jakieś dwa metry i czterdzieści centymetrów wzrostu. Zresztą spójrzcie na różnicę wzrostu pomiędzy nim a Geraltem podczas finałowej walki. Warto też zwrócić uwagę na jego olbrzymi miecz. Z pewnością jest to jedna z najsilniejszych fizycznie postaci w całym uniwersum. Miejsce czwarte, najsilniejszy fizycznie spośród Wiedźminów, Letho z Gulety. Nie wiem, czym go karmili w tej szkole żmii, ale nawet sam Geralt stwierdził, że nigdy nie widział takiej góry mięcha. Zresztą panowie mieli okazję się zmierzyć i podczas ich pierwszego pojedynku to Letho był górą. Ale nie to jest najważniejsze. Najistotniejsze w kwestii dzisiejszego odcinka w tym przypadku jest to, że Letho nie podniósł Geralta podobnie jak Imlerith dwoma rękoma. Nie. Zrobił to jedną ręką, zaczął go podtapiać, po czym podniósł go i jedną ręką cisnął nim o ścianę, w ten sposób ją niszcząc. A to wymagało już ogromnej siły. Dlatego też pomimo iż Letho jest niższy od kilku wcześniej wymienionych jegomości, śmiało mogę stwierdzić, że fizycznie jest od nich silniejszy, a swoją siłę zawdzięcza nie tylko muskulaturze, ale również temu, że przeszedł wiedźmińskie mutacje, a to w połączeniu z jego masą mięśniową sprawia, że jest naprawdę potężny.
Wersja z mnichem zabójcą mnie nie przekonuje.
Nie powiedziałem, że był mnichem. Był w habicie. Odpłynął łodzią z oddziałem z Scoia'tael.
Rozpoznałbyś go?
Jasne. Nigdy nie widziałem takiej góry mięcha.
Trzy pozycje na podium zajmą również oczywiście istoty człekokształtne, ale nieco różniące się od ludzi czy elfów, czyli człekokształtne i inteligentne wampiry wyższe. Zastanawiałem się jakiś czas, kto z najbardziej znanej nam dwójki jest silniejszy, Regis czy Dettlaff, i ostatecznie doszedłem do wniosku, że słabszy z nich jest Regis i to on zajmuje trzecie miejsce na mojej liście. Podczas pojedynku pomiędzy nimi widać, że ich siła jest naprawdę niemalże wyrównana, ale uważam, że jako że Regis jest świeżo po regeneracji, może być przez to fizycznie nieco słabszy od będącego w formie od dłuższego czasu, czyli pewnie kilkuset lat, Dettlaffa. A jeśli graliście w Krew i Wino lub czytaliście sagę, chyba nie muszę wam udowadniać, że zapewne każdy wampir wyższy byłby fizycznie silniejszy od Letho. Jest to po prostu inna liga pod względem nie tylko siły, ale nawet szybkości. Drugie miejsce zajmuje oczywiście wspomniany już przed chwilą wampir wyższy, Dettlaff. Potężna, bardzo silna jednostka i znalazłby się nie tylko w tym zestawieniu, czyli dziesięciu najsilniejszych fizycznie postaciach w Wiedźminie, ale też znalazłoby się dla niego miejsce w dziesięciu najpotężniejszych postaciach w uniwersum. Twórcy gry całkiem dobrze podkreślili jego moc, gdyż według mnie walka z nim jest najtrudniejsza w całym Dzikim Gonie i dodatkach do niego. Ale chciałbym jeszcze dodać, że w przypadku wampirów wyższych chodzi mi o ich siłę maksymalnie w trochę zmienionej przez nich formie. Nie liczę siły po całkowitej przemianie, gdyż wtedy umieściłbym ich już w kategorii potwory. Sęk w tym, że wampiry wyższe nie muszą przemieniać się w potwora, żeby być silniejszymi od ludzi.
Musimy być blisko.
Skąd wiesz?
Nadstaw ucha.
Ja nic nie słyszę. Żadnego szczura. Nietoperza. Nic. Martwa cisza.
Mówiłem ci, nie lubi gości.
No i w końcu miejsce pierwsze. Zajmuje je, jak wielu z was zdążyło się już zapewne domyślić, najpotężniejszy znany wampir wyższy, ukryty. Istota, z którą w grze mieliśmy naprawdę bardzo mało do czynienia, ale to nam wystarcza, żeby stwierdzić, że fizycznie jest on najpotężniejszą istotą w uniwersum. Ktoś z was napisał nawet pod jednym z moich filmów, bodajże Ukryty kontra Gaunter O'Dimm, że jego zdaniem ukryty to najpotężniejszy byt fizyczny, a O'Dimm duchowy i coś w tym pewnie jest, szczególnie w przypadku ukrytego. Już pomijając jego szybkość i zdolności regeneracyjne, bo nie jest to w ogóle istotne w przypadku dzisiejszej listy, ukryty zademonstrował nam doskonale swoją siłę i przypieczętował pierwszą pozycję na tej liście, wykonując chyba najdłuższy rzut Geraltem na odległość w całej grze, a dobrze wiecie, że to jest najważniejsze kryterium. Na koniec chciałbym jeszcze dodać, że gdybyście nie chcieli brać pod uwagę wampirów na tej liście, najsilniejszą postacią można by ogłosić oczywiście potężnego Letho z Gulety, ale ja osobiście, jak już wcześniej wspomniałem, zaliczam wampiry, lecz tylko w takiej w miarę ludzkiej formie. To wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym filmie. Napiszcie koniecznie w komentarzach, kto według was jest najsilniejszy fizycznie, albo nawet napiszcie swoje dziesiątki oraz zapraszam was jeszcze do lajkowania, subskrybowania i wspierania kanału. W opisie znajdziecie jeszcze linki do mojego Discorda, Instagrama i TikToka. Na razie.